Seiken na koshi. Prostujemy plecy mokuso. Mokuso yama. Na dzisiejszych zajęciach, raczej na rozgrzewce, nie będzie ona bardzo intensywna, ale skupimy się więcej na rozciąganiu. Wstajemy i na początek unosimy kolano na zewnątrz, prowadzimy po takim kole. Starajcie się wykonywać jak największe koła. Raz jedną, raz drugą nogą. Ec, n, san, shi, go, rok, sich, ac, kyu, ju. Teraz to samo, tylko do środka. Wyciągamy kolano na zewnątrz i do środka duże koła. Ec, n, san, shi, go, rok, sich, ac, kyu, ju. Teraz to samo, tylko nogę prostujemy. Nie musi ona być idealnie wyprostowana w kolanie, byleby robić jak najbardziej obszerne koła. Wtedy rozluźni nam to biodra i będziemy mogli kopnąć wyżej. E, na razie e, na zewnątrz. Raz jedna, raz druga noga. Ec, n, san, shi, go, rok, sich, ac, kyu, ju. I do środka. Ec, n, san, shi, go, rok, sich, ac, kyu, ju. I podnosimy lewe kolano. Mocno przyciągamy, y, przyciągamy rękami do siebie kolano. Utrzym- staramy się utrzymać równowagę. Ec, n, san, shi, go, rok, sich, ac, kyu, ju. Druga noga. Ec, n, san, shi, go, rok, sich, ac, kyu, ju. Teraz kolano, jedną ręką chwytamy lewą, lewe kolano i trzymamy z boku. Ec, n, san, shi, go, rok, sich, ac, kyu, ju. Druga noga. Ec, n, san, shi, go, rok, sich, ac, kyu, ju.
Ręce na biodra i teraz biodrami wykonujemy jak największe koła. Raz w jedną, raz w drugą stronę. Pamiętajcie, że stopy i głowa jest w miejscu. Ruch wykonujemy tylko biodrami. Obszerne. Ec, ne, san, shi, g, ryk. I w drugą stronę. Ec, ne, san, shi, g, ryk. Stajemy w rozkroku. Na początek stan, stańcie sobie tak, żeby Wam było wygodnie, nie za szeroko i y, pochylamy się do lewej nogi. Ec, n. Najważniejsze jest to nie, żeby ręką dotknąć y, stopy, ale żeby staramy się dotknąć tułowiem y, uda. Shi, g, rok, sich, ac, kyu, dżu. Antaj, to znaczy zmiana, druga no, do drugiej nogi się pochylamy. Ec, n, san, shi, go, rok, sich, ac, kyu, dżu. Łapiemy się za dwie nogi i do środka. Złapcie się za nogi i mocno przyciągnijcie do, przyciągnąć ciało. Ec, n, san, shi, go, rok, sich, ac, kyu, dżu. Prostujemy się dalej w tym samym rozkroku i biodra wypychamy do przodu. Możecie sobie połączyć ręce na pupę i wypchnąć mocno. Ec, n, san, shi, go, rok, sich, ac, kyu, dżu. I uginamy lewą nogę, prawa jest wyprostowana i patrzcie, pal- na pięcie kładziemy stopę, palce są do sufitu skierowane. Możecie się podeprzeć, możecie bez podparcia i starajcie się na tej nodze, która stoi na ziemi, stanąć całą stopą, nie podnosić pięty, tylko całą stopą. Jeśli ktoś tak nie potrafi, to oprzyjcie się o ścianę. I będziemy teraz, i zmieniamy nogę. I druga, e, drugą mocno ugiąć, tą wyprostować. I teraz będziemy tak przechodzić z jednej na drugą. Możecie się podpierać rękami. Ec, ny, san, shi, go, ryk, sich, ac, kyu, Ju. Wstajemy, prostujemy się i teraz tak, lewa, odwracamy się w lewą stronę. Lewą nogę uginamy jak najmocniej, a na prawej stajemy na palcach. Plecy muszą być wyprostowane. I teraz staracie się jak najniżej zejść, trzymając plecy proste. Nie róbcie tego w taki sposób, tylko plecy wyprostowane. Ec, ne, san, shi, go. Zmiana, po prostu skręcacie się na drugą nogę, lewa na palcach. Ec, ne, san, shi, go. I wstajemy, rozluźniamy nogi, kręcimy bioderkami. Ec, ne, san, shi, go. Zmiana, antaj. Druga strona. Ec, ne, san, shi, go. Teraz będzie Wam potrzebne, ja sobie przygotowałam krzesło, ale lepiej będzie, jak będzie to na kanapie yy, lub na czym możecie przygotować krzesło, a na tym poduszkę, a, naj, a najlepiej jakąś miękką pufę. Yy, kolano kładziemy na kanapie, ugięte, a lewą nogę prostujemy. I teraz staramy się tą nogę oddalić od kanapy jak najdalej. Podeprzeć się i tak trzymamy. Musicie czuć, że ciągnie Was tutaj w pachwinach. I trzymamy. Ec, ne, san, shi, go, rok, sich, ac, kyu, ju. I zmiana nogi. Powoli ściągać, żeby Wam się nic nie ponaciągało. Drugie kolano, lewe teraz. Na, na kanapę, na krzesło, czy co tam macie. Druga wyprostowana w kolanie. Ec, ne, san, shi, go, rok, sich, ac, kyu, ju. I powoli wstajemy. Teraz przejdziemy sobie znowu do rozkroku. Tym razem trochę szerszego, bo już troszkę się porozciągaliśmy. Szerzej, szerzej, jak się da. Teraz możemy się podeprzeć z przodu.
I skłon do lewej nogi. Ec, ne, san, shi, go, rok, sich, ac, kyu, dżu. I do drugiej, do prawej. Starajcie się trzymać kolana cały czas wyprostowane. Ec, ne, san, shi, go, rok, sich, ac, kyu, dżu. I do środka. I teraz tak. Kto potrafi, opiera łokcie, kto potrafi tak mocno się rozjechać, żeby oprzeć łokcie z przodu, to super. Jeśli nie, trzymacie na dłoniach. I znowu dziesięć sekund. Kto potrafi, na łokcie. Ec, ne, san, shi, go, rok, sich, ac, kyu, dżu. I uwaga, teraz powolutku, powolutku nogi uginamy i prostujemy się. I znowu rozluźniamy nogi, kręcimy biodrami. Ec, ne, san, shi, go i w drugą stronę. Ec, ne, san, shi, go. Stajemy w trochę szerszym rozkroku, ale nie za szerokim. Łapiemy y, dłońmi za kostki lub stopy i będziemy teraz tak schodzić pupą jak najniżej w dół i, się, i prostować nogi. Ec, powoli w dół, łokciami rozpychamy kolana. Ny, do góry. Ec, ny. Góra, ec, ny. I ostatni raz. Staramy się teraz trochę dłużej przytrzymać, do dziesięciu. Pupa jak najniżej. Kto potrafi dotknąć podłogi, to super. Ec, ne, san, shi, g, rk, sich, ac, kyu, dżu. I wstajemy znowu powolutku. Mniejszy rozkrok. I teraz pochylamy się do przodu. Nogi mamy maksymalnie wyprostowane. Kto nie potrafi dotknąć ziemi, to się nie przejmuje. Najważniejsze jest to, żeby to był luźny zwis. Luźno ręce opuszczamy I trzymamy wyprostowane nogi. Ec, ny, san, shi, go, rok. Tak, żeby Was ciągnęło pod kolanami, ale nie za mocno. Sich, ac, kyu, dżu. I naura. Os.